Siema, dziś pokażę wam ukryty skarb w wodospadzie. Zaczynamy przy winnicy. Tu w chacie możemy znaleźć księgę pierwszego kręgu magii. W jaskini będą żaboludzie. Więc trzeba szybko spierdalać albo ich zabić. Kurwa, kto tu tyle krzaków posadził? Tu szkielet będzie miał klucz do drzwi. O kurwa, ale to świeci. Widzimy się w następnej filmie.